Jesteśmy na polu górniczym w Mniszkowie. Panie Przemku, trzymaj tutaj. Przyszliśmy tutaj po to, żeby zlustrować pewien obiekt pokopalniany, który znajduje się tutaj. Jest to
Szyb.
szyb,
Z pięćdziesiątego.
lej szybu, który po prostu niestety, ale jest zalany wodą. Zjechaliśmy tam na dół i okazało się, że jest tam wody mniej więcej na tak dziesięć metrów w dół. Także trzeba byłoby tam zjechać i nurkować niestety. My jako Macheteros teraz jedziemy do Tanki.
Miedzianki.
Zauranić się i zamiedzić. Dotarliśmy do miejsca, które w ostatnim czasie jest niezwykle popularne ze względu na to, że ukazała się książka pod tytułem Miedzianka Historia zanikania. Jesteśmy w Rudawach Janowickich, w Miedziance. Panie Przemku, mógłby pan coś na ten temat powiedzieć?
Nie, nie, weź.
Nie.
Janek. Nie.
Pracował pan tutaj w latach czterdziestych i wydobywał rudę uranu. Dzisiaj przyszedł pan sprawdzić stan urządzeń pokopalnianych i czy w ogóle yy, jaki, jak to się wszystko teraz mniej więcej tu prezentuje?
Jest nic niedrożne, <clears throat> ale jak widać uran służy.
Służy.
Radon działa zapobiegawczo na starzenie.
Tak. Co? Na starzenie odmładzające, tak?
Może tylko takie lekki kaszelek.
Kaszelek, pylica taka, tak zwana górnicza, tak? Bo to od pyłu, rozumiem.
Tak.
Ale poza tym wszystko w porządku, tak?
sto lat i jak czterdzieści.
sto lat jak z bicza strzelił, tak.
Tak.
A, to bardzo dobrze. Także przechodzimy tu właśnie o, obok tych całych transformatorów i też miejscowości, to co się wszystko tutaj ostało. Zbyt wiele domów tu już nie ma, jeden kościół, tutaj ruiny cmentarza i szyby do, prowadzące do starych kopalni, do których zjedziemy w zimę. Tutaj mamy natomiast kamień z pewną zawartością rudy, którą sprawdzę, jak dojdę przy pomocy młotka i innych urządzeń do zbadania tego kamienia.
На помощь мирным гражданам всей планеты.